Gra numer piętnaście musimy...
Bloczka zaprowadzić dalej. Kto wygrywa, ten wygrywa, kto ma więcej.
Tak jest. Tak jest, dokładnie. I mój wynik to dwieście czterdzieści dwa i zero siedem.
<laughs>
dwieście dwudziesty siódmy, chłopie.
Bo to jest od flagi.
Topowy wynik. Aha, okej. Ale i tak, dobry wynik.
Ty, no co ja gadam, że od flagi? To jest po prostu chyba na odległość.
Nie, tam jest flag, patrz. Uj, lepszy wynik niż mój.
No, ale stanę od razu. sto osiemdziesiąt jeden.
No to
Nie, lepszy.
lepszy, tak, bo bliżej flagi, tak jest.
Tak.
Druga próba, widzowie.
A wy dawajcie znać w komentarzu, jakie były wasze najlepsze wyniki. Oj.
Czekaj, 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 patrz teraz.
Wyprowadzisz to? Nie.
Wyprowadzę.
Co ty dajesz? Nie.
Nie, szkoda. Czekaj, jeszcze.
Aha. Ale gorzej.
<laughs> Nie, i, to, i, to, i tak okej, tak? Patrząc na to, ale lepszy wynik niż mój pierwszy.
Gorzej, gorzej.
<laughs> To wygrałeś.
No dla sportu pójdę.
No to dawaj.
Widzowie, dla sportu wymasterujemy może.
No ale to jak to wyprowadziłem, to coś pięknego.
O nie, ja też tu... Co jest?
No dobra, to już.
Koniec, ale wygrałem. <laughs> trzysta.
Ile?
Pewnie. Ej. trzysta osiemdziesiąt siedem.